Cześć, witam wszystkich. Chciałam Wam nakręcić taki szybki filmik, ponieważ parę dni temu zasubskrybowałam się do Glossybox i ci, którzy mnie śledzą na Facebooku i Twitterze, wiedzą, że ją dostałam właśnie dzisiaj. Czekałam, żeby ją zamówić bardzo, bardzo długo, dlatego że nie mogłam zapłacić kartą, którą miałam i dostałam nową kartę, więc mogłam ją zamówić i ją zamówiłam i to jest ta kwietniowa Glossybox. Mam ją tutaj. Pokażę Wam, jak wygląda, tylko tu muszę adres zakryć. Tak przychodzi. To jest moje imię, tam pod spodem jest adres. Tak fajnie zapakowana. O. No i otwieramy. Byście to widzieli. Tutaj się tak. O. Ech. Tam. No i tak wygląda kwietniowa Glossybox. Pearllowe zaprojektowała to pudełko, jest po prostu prześliczne. To jest taki fajny kolor, nie wiem, jak nawet go określić. No i ma tutaj właśnie takie różne kwiatki, jest świetna i ja też zamówiłam Glossybox po to, żeby używać te pudełka, bo w nich można przechowywać fajnie rzeczy, więc chcę, żebyście to wszystko widzieli, jak ja to robię. <laughs> A jestem podekscytowana, normalnie. Au. No nie jest tak ciężka do otwarcia, tylko tak jedną ręką jest ciężko. Dobra, <laughs> mam jakiś tutaj papierek i tutaj jest, coś pachnie. Spring Fever Glossybox. Exclusive interview with pearllowe inside. Czyli tutaj mamy po prostu interview z tą projektantką. Jak to otworzymy? Aha, to są produkty, które są w środku, z tego co widzę. Czyli jak to się otworzy, to są produkty, które są w środku. I z tyłu jest reklama perfum jakiś. No i to wszystko wygląda tak. To jest taka piękna kokardka. Otwieramy. Ma nawet taki, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj ma naklejkę. Dobra.
Otwieramy. Widzę, pierwsze co widzę, maskę widzę. Jeszcze nawet dobrze tego nie otworzyłam. Widzę jakąś maskę. I jestem niezadowolona. Może dlatego, że zamówiłam to Glossybox późno, to nie dostałam tego, co chciałam, ale z tego, co widziałam, to w tych Glossy Boxach można było dostać, w tych z kwietnia, można było dostać pełny lakier Essie, którego tutaj nie ma. Można było dostać kredkę z Illamasqua, też jej nie ma. No ale nieważne. Dostałam maskę kolagenową. Reconstructing and Moisturizing Set with Collagen and Aloe Vera. Tak ona wygląda. I co tutaj o niej pisze? This deeply restorative and moisturizing mask with collagen. This deeply restorative and moisturizing mask with collagen and aloe vera, or however you pronounce it, improves the skin's natural elasticity, providing optimum skin hydration, the perfect indulgent remedy to achieve fresh and even looking skin. Suitable for all skin types. Czyli po prostu nawilżająca maska z kolagenem i aloesem. Tutaj jest jedna i całe opakowanie 10 mask kosztuje 25 euro. Więc tak. Kolejna rzecz, którą tutaj widzę, to jest Nip and Fab Mango Smoothie Dry Skin Fix Body Butter, czyli masło do ciała. I zaraz wam pokażę, jak mi się otworzy. I tutaj jest 50 ml. Całe opakowanie ma 200 i kosztuje 9,95. O Jezu, przepięknie pachnie. A, nawet wam nie pokazałam, jak wygląda. Tak wygląda. I to jest mango smoothie. O, bardzo fajna konsystencja, bardzo lekka na lato akurat. Pięknie pachnie. Kolejna rzecz to jakieś małe coś, jakieś gówienko. Taki mały kremik, to jest Sun and Sense. Krem do twarzy z SPF 50.
I co tu jest napisane? Całe opakowanie kosztuje 18,50 funtów i chyba nie jest dostępne. Może jest? Nie. Spring Awakening, we found our perfect, perfect companion for those sunny spring days we're hopefully about to witness. Sun Sense Daily Face SPF 50 Plus is a light soft cream tinted for a sheer matte finish. This oil-free formula is ideal for all skin types, including combination and oily skin. As an added bonus, this powerful multitasker also helps protect against premature aging from sun exposure. This is one item that shouldn't be missing in your daily skincare routine. Czyli tu po prostu napisali, że ma SPF, że jest dla wszystkich typów cery. No i że powinniśmy go używać każdego dnia. Kolejna rzecz, też takie małe gówienko. Nie jestem zadowolona, ale to nie jestem zadowolona tylko dlatego, że jak widziałam inne glossy boxy, tylko że ta była zamówiona no w połowie praktycznie czasu, w połowie kwietnia, no i pewnie te lepsze produkty im się wykończyły, no ale nieważne. To jest Yves Rocher Nutritive Vegetal 24 Hour Comfort Nourishing Cream. Czyli to jest chyba krem do twarzy. Tutaj jest napisane: Yves Rocher's Nutritive Vegetal 24 Hour Comfort Nourishing Cream is an absolute skincare essential, czyli krem do twarzy. This is hard working moisturizer containing ash tree sap extract, czyli ma jakiś ash tree, to nie wiem, jakieś tam drzewo. Macadamia oil, shea butter and organic witch hazel water. Witch hazel water, sorry. Czyli po prostu krem do twarzy i 50 ml tego kosztuje 13,50. I kolejna rzecz to jest jakiś spray. I to jest Richard Ward Couture Hair. I to jest jakiś spray do włosów, który ma dodać im połysku, dużo volume, to jest objętości i po prostu będzie te włosy trzymał.
Nawet ładnie pachnie. I do normalnych włosów jest. Więc to na tyle by było. Co zostało mi w pudełku, to są ścinki, które się wywróci. No ale co by wam tu powiedzieć na ten temat? Nie wiem, co sądzić na temat tych rzeczy. Glossybox polega na tym, że dostaje się pięć właśnie różnych próbek i ja akurat płacę za to miesięcznie i w każdym momencie można z tego zrezygnować. Chodzi o to, żeby po prostu nowe produkty, które pojawiają się na rynku, można je sobie wyprodukować? Wytestować, przetestować. Ja jak to zamawiałam Glossybox, to byłam bardzo zadowolona, że zamówię, bo nie dość, że wygląda po prostu prześlicznie, to jeszcze na dodatek dostanę lakier z Essie i może kredkę z Illamasqua, no ale niestety ich nie dostałam. Pewnie dlatego, że zamówiłam to pudełeczko później niż wszyscy je dostawali. Nie wiem dokładnie, kiedy oni, pewnie na początku miesiąca wysyłają wszystkie Glossyboxy do swoich klientów. Płaci się za to chyba tutaj w Irlandii to jest 12,95 funtów, coś około 15 euro, nie wiem dokładnie. Jeśli jesteście zainteresowane, to możecie do mnie napisać, ja postaram się dać Wam więcej informacji na ten temat. Chodzi po prostu o to, że dostaje się te 5 próbek, można je wypróbować, czy tam można je, nie wiem, komuś dać, żeby ktoś sobie wypróbował. Na razie widzę, że wszystko mi dali do praktycznie pielęgnacji, a ja bardziej jestem zainteresowana w kolorowych kosmetykach niż w pielęgnacji. Poza tym ostatnio kupiłam masło nie masło kokosowe, olej kokosowy, więc na razie ten smoothie, ten body butter zostanie i nie będzie ruszany. Pudełko same w sobie jest po prostu przepiękne, na pewno go użyję, żeby coś w nim schować, bo jest przepiękne.
I takie dość, no, pewnie za pudełko też trochę płacimy, bo ono jest twarde dość, takie, że nie można tego zgiąć. I mówię, dostaje się to w takim pudełku wszystko i to się wszystko pięknie mieści. Więc jestem zadowolona, że w końcu zamówiłam Glossybox, ale z tego co dostałam tak średnio. No ale tak jak powiedziałam, to już pewnie dlatego, że zamówiłam w połowie miesiąca. Zobaczymy, jaka będzie następna. I chcę zrobić takie filmiki, gdzie tego dnia, w którym dostanę nowe pudełeczko, powiem Wam, jak sprawowały się produkty z tego pudełeczka. Więc zacznę je testować, mam na to pewnie około miesiąca i dam Wam znać, jak przyjdzie mi drugie pudełeczko. Więc to chyba na tyle. Widzę, filmik już trwa, Jezu, 13 minut. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że filmik Wam się podoba, że ten pomysł z tymi filmikami też Wam się spodoba. I zapraszam do moich kolejnych filmików. Pa, pa!